Siemanko widzowie i dzisiaj robię odcinek Szarma Horror. No i też to będzie odcinek z nowym członkiem. No jak to tak, kolega. E, bo, e, koleżanka mojego kolegi, tego Igora. E, tak, my gramy Szarma. O, wziąłem Szarmu. Tu położę. Tu, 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 tu. Dobra. Ja nie wiem, co oni będą, bo tutaj widzowie, powiedzcie mi proszę, jeśli ty chcesz pisać na czacie, powiedzcie cześć. A ja zaraz, a jak to pisać u mnie, bo wiecie, bo to nieraz to się dzieje. Dobra. Robimy szałmu. Cześć dziewczynko. My robimy szałmu. Co wy robicie, wy kurde? Wy, ja, chłopie, co ty dajesz? Kurczak tu musi być. A, ty chcesz tak zrobić, okej, rozumiem. Zapasy to zawsze muszą być. Tu, tu. Od razu rzucam. Nie, nie, na razie myślę, na pierwszy czas wystarczy. Tak, to jest kurczak sałata Bloxty. Masz. No i daję mu. No i daję mu, tak, tak. Dobra, let's go. Co dalej? Co dalej, co dalej? Dziewczynki, chłopaki, co dalej? Ja cię kręcę, światło się wyłączyło. Oj, coś mnie to nie cieszy. Please help. Umarnę tu.
Uff, nic nie kapało. Uff, ja się boję. Trochę. Bo wiecie, to takie horror. Ty już patrzysz chłopa. A wy nie musicie już zwalać z tej pizzy szaurmy, który to był chłop. Aha, wszyscy mają w dupie. Okej. Ja będę, nie wiem. A ja nie... Ja się boję. Tak, nie dawać jemu gościowi nic. Dziękuję. Zabije nas przecież. Co wy robicie? Przecież my zdechniemy tu. Co? Mój kolega, on też jest moim kolegą. Tak, u, aż trzy chcesz, to to trochę to, to ciebie jest. Ty chyba oszalałeś. Dawaj, bo dawaj. Coś się martwię, coś się się martwię. Jeszcze będzie kapało, ja wiem na pewno. Aha, druga noc. No to dzięki, że druga noc. I co mi to daje? Że druga noc. Yy, tak, dwieście mani mani. Jeśli my zobaczymy takiego i takiego chłopaka. Patrzę się cały czas do tyłu i ja se tylko robię nieszczęście, bo mogę umrzeć, jeśli tam jakiś będzie się pojawić. Babajka. <laughs> Jest taka ukraińska po postać. Cały czas mnie to światło niepokoi. E, przepraszam widzowie, od razu. Aha. Aha. Siauma jest. Daj mi siaumu zrobić. A, nic nie można brać. Mhm. A jak ja to... Te. Mhm. To? Aha, to też można brać. No po co, co ty tym robisz, koleżko? To jakby to jest Igor. Po prostu ma inny skin z innego konta. No co ty robisz? A, karmią. Mm. Drugi. Życzę powodzenia w dzisiejszej zmianie. Mhm.
Dziękuję, że mi zalagowało. Nawet nie widzę, kto tam jest. Bo mi cała gra zalagowała. Jak zawsze mnie zaraz chyba wywali z tej te. Ruszaj się, ruszaj się, ruszaj. A! Dobra, on żyje. Bo mnie laguje bardzo, że to tragedia. Szaurma polimitura, szaurma. O kurde. Mam przerąbane. <clears throat> Mm. Wiem jedno, że no, że w ogóle bardzo jest niebezpiecznie włączać światło. I duch tu znowu jest. No, jakiś duch. Duchy, idźcie gdzieś se. Ja się boję. A drzwi to nikt nie zamknął. No brawo wy. Co ty? Czy szaurmy chyba? Chyba ty oszalałaś. A jeszcze jej dam. Masz. A jeszcze jej dam. A masz. <laughs> Ti, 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 ti. Kurczak sałatka, kurczak sałatka. Kurczak sałatka. Kurczak sałatka. Kurczak sałatka, kurczak sałatka. Dawaj, rób kościół, dawaj, brawo. Lodówkę zamknę, bo coś mnie to niepokoi. Jeszcze, <laughs> jeszcze. Tu, tu sałatki to mamy, to mamy sałatki. Ja cały czas zamykam to. Eee, ty śm... <laughs> No to gdzieś. Duch, pojawiaj się.
Sałatki to chyba coś pomieszało. I teraz można tu sałatkę znaleźć, prawda? Nie, nieprawda. Dobra, mam pomysł. Piu! Trzeba dzwonić, trzeba dzwonić. Jaki? Nie laguje mi, przepraszam. Dobra, widzowie. Dobra, widzowie, będziemy kończyć. Jak tu napisać normalnie? Będziemy kończyć. I do tego wszystkim nara.